Opactwo Cystersów w Lubiążu to prawdziwa perła Dolnego Śląska i wcale nie przesadzamy. To jeden z największych klasztorów w Europie i drugi co do wielkości obiekt sakramentalny na świecie. Większy jest tylko klasztor Escurial w Hiszpanii. Zbudowany nad Odrą około 50 km od Wrocławia, opactwo robi ogromne wrażenie. Ma ponad 300 pomieszczeń, a fasada głównego budynku ciągnie się na 223 metry. To więcej niż długość dwóch boisk piłkarskich. Cystersi przybyli do Lubiąża w XII wieku. Byli mistrzami organizacji i szybko przekształcili okoliczne ziemie w świetne, prosperujące gospodarstwa. Prowadzili młyny, browary, tartaki i byli świetnymi rolnikami. Klasztor stał się jednym z najbogatszych w rejonie. Wnętrza opactwa zaskakują przepychem, szczególnie sala książęca olśniewająca złotem, szkatułkami i freskami. Nazywana jest do dziś często perłą śląskiego baroku. Do dziś robi wrażenie na odwiedzających. Ale Lubiąż to nie tylko historia i sztuka, to także tajemnice. W czasach II wojny światowej Niemcy przejęli klasztor i prowadzili tam ściśle tajne prace. Do dziś nie wiadomo dokładnie, co tam robili. Krążą plotki o badaniach nad nową bronią i ukrytych skarbach. Część podziemi jest do dziś nieodkryta. Co ciekawe, przez kilkadziesiąt lat po wojnie obiekt stał opuszczony i pomimo grabieży i zniszczeń przetrwał i stopniowo odzyskuje dawny blask dzięki pracy konserwatorów i pasjonatów historii. Lubiąż to niezwykłe miejsce. Z jednej strony cicha przystań mnichów, z drugiej świadek wielkiej historii, zagadek, tajemnic. Idealnie, by poczuć ducha dawnych czasów i odkryć coś nowego.